Ochrona przeciwsłoneczna. Czy faktycznie jest aż tak istotna? Dziś opowiem Wam o moich doświadczeniach oraz przetestuję taki krem z filtrem S P F. W ogóle bardzo podoba mi się to opakowanie, jest takie maleńkie, a mamy tutaj pięćdziesiąt mililitrów, czyli taką standardową pojemność. Przed użyciem trzeba wstrząsnąć. Słuchajcie, ja mam generalnie skórę bardzo delikatną, wrażliwą, można powiedzieć, że taki typ skandynawski. Bardzo jestem podatna na oparzenia słoneczne. No i wiecie, tak jak w ciągu, w ogóle zobaczcie, jakie to jest płynne, o fajnie, fajnie. I wiecie, w takie słoneczne, upalne dni to nie ma problemu, bo intuicyjnie sięgam po kremy z S P F-em. Zobaczcie, jak się ładnie rozprowadza, w ogóle nie bieli. Natomiast jeśli chodzi o takie dni pochmurne, burzowe, kiedy jest po prostu ciemno, no to zdarza mi się, że tego kremu nie użyję. No i dwa razy bardzo boleśnie odczułam tego konsekwencje. Pojechałam nad morze, właśnie była taka niespecjalna pogoda. No i stwierdziłam, że co się może stać. Nie posmarowałam się kremem i no, dość sporo czasu spędziliśmy na tej plaży, bo spacerowaliśmy z Sopotu do Gdyni, więc no to jest kawałek. No i tak się spaliłam, że to jest po prostu masakra. Druga sytuacja miała miejsce na Poland Rocku. No to wiecie, cały dzień się przebywa na podwórku. No i też właśnie bardzo pilnowałam oczywiście tego, żeby się smarować, ale ostatniego dnia, kiedy właśnie była taka brzydsza pogoda, sobie tutaj jeszcze oczy posmaruję, w ogóle nie piecze, także kolejny plus. No, ostatniego dnia była gorsza pogoda, pochmurna, więc stwierdziłam, że w sumie, a, po co się smarować. No, jak wróciłam do domu, miałam tak czerwoną i spaloną twarz. Tak to bolało, że no, dramat. Tutaj sobie jeszcze posmaruję szyję. Tak, właśnie, to jest też istotne, że używając kremu z S P F-em, e, oprócz twarzy smarujemy szyję, uszy, e, kark. E, jeśli chodzi o ten produkt, jest bardzo przyjemny, ma lekką formułę, która e, bardzo ładnie się rozprowadza, nie bieli, e, nie szczypie w oczy. Em, troszeczkę czuję na sobie ten krem, e, natomiast nie jest to jakieś straszne uczucie ciężkości. I daje świetliste wykończenie, zresztą zaraz Wam pokażę to na zbliżeniu. Morał z dzisiejszej historii jest taki: używajmy kremów z S P F nie tylko w słoneczne dni, ale codziennie.